No i nagrywam kolejnego urbexa w Międzyrzeczu. To jest jakiś budynek. Wygląda mi to w ogóle cały kompleks budynków. Wygląda mi na jakiś opuszczony PGR. No i ogólnie to budynek jest upiorny, naprawdę jest w stanie tragicznym. No ale już skoro tutaj jestem, to nagram filmik. Ta piwnica jest bardzo fajna, bardzo stara i z takimi oryginalnymi podparciami. Takie żeliwne kolumny ją podpierają strop. Dwie są takie. No i przelecę się pokazać te śmietnisko. Tu to jest góra śmieci w tym pomieszczeniu. Kolorowo przynajmniej widzę, że jest na tym, bo tutaj jakieś nitki wybebeszone chyba od kamizelek. Nie wiem, co tutaj, no góra śmieci w tym miejscu. Te pomieszczenie jest większe troszeczkę. Też tynk poodpadał. Widać sklepienia. Także górna kondygnacja to jest jeszcze spoko. Jeszcze jest w miarę bezpieczna. Ale z zewnątrz widziałem, ten budynek jest takim szkieletem już bez dachu. To tam na samą górę chyba się nie pofatyguje. No zobaczę, jak to będzie wyglądać. Te piwnice dość duże tutaj są. Tu jeszcze są jakieś drzwi, ale one są zabite. No to chyba są... O, tu już widać strop, w jakim jest stanie. Także wchodzenie tam może być naprawdę ryzykowne. Był piec kaflowy. Niewiele z niego zostało. No a tutaj jak pokażę, to wszędzie noc. Nic tutaj nie ma. No i teraz jestem na piętrze. Tu jest chyba wyjście na jakiś balkon. No, jest balkon i bardzo dobrze, bo widać tutaj ten sąsiedni budynek gospodarczy jakiś. Tych budynków jest tu kilka. A ten jest taki konkretny, że to jest kawał. Muszę dostosować teraz siłę świecenia, żeby nie było za jasno na filmie.
Zdjęcia też już porobiłem gdzieniegdzie. No i to jest jakiś taki gospodarczy, produkcyjny budynek. Tak mi to wygląda. Jeszcze jakiś poniemiecki w dodatku. Ale myślę, że tutaj coś, jak tutaj był PGR, to coś tutaj produkowali. No zaraz schodami pójdę kawałek. Tylko jeszcze pokażę ten parter. O, tu już jest podłoga przegnita. Natomiast już tu nie ma stropu w tym miejscu. Znaczy dachu nie ma. Już się pozawalało. A tam widać jeszcze górna kondygnacja. Jeszcze jest strop bezpieczny. Tu jest to zawalone. Drewniana podłoga. Tu jakieś takie klitki. Znaczy duże, ale bardzo niskie sufity. I zaraz dyńką znowu gdzieś przywalę też. No tutaj jest to pomieszczenie, którędy wchodziłem. Idę na górę, zobaczyć co tam można nagrać. No te schody jeszcze w miarę. Pełno butelek, słoików, śmieci. No ale tutaj już na schodach się zatrzymam. No wszystko jasne. To jest po spaleniu. Także no niestety. Widać, że to jest pogorzelisko. Także tyle tej prezentacji tego budynku. Na razie.